Czas start. Nagrywamy filmik dzisiaj z kabiny Wolfa siedem pięć trzy cztery dwa tysiące siedemnasty rok. Tak to wygląda. Wyświetlacz, joysticki jedna strona, wiatrowy, białe lamp-, biała lampka, wycieraczki, szybkość obrotu, druga strona, włącznik, przycisk bezpieczeństwa, joystick, zestaw radio plus mikrofon, na dole przycisk, na nogę oczywiście, żeby się nie kłopocić w czasie jazdy z ręką. I to tyle. A w okolicy Stuttgart. Hala Porsche. A jeszcze możemy powiedzieć, długość wysięgnika siedemdziesiąt pięć metrów, czyli dość konkretnie. Pogoda ładna, wiatr mały, można jeździć, dzisiaj jest w miarę w porządku. Okej, ciao, ciao.